Dzień dobry. Witam Państwa na antenie Racjonalista T V. Dzisiaj chcielibyśmy z Mariuszem Adamskim, członkiem Polskiego Stowarzyszenia Racjonalistów, fizykiem, poruszyć temat, który bardzo często pojawia się w naszych mediach, przynajmniej bardzo często jak na temat naukowy, bo one niestety nie są, czy też technologiczne, te tematy nie są aż tak częste, jakbyśmy chcieli. I tym tematem jest grafen. Tutaj Polacy też mają spory udział w tym temacie i chcielibyśmy tutaj Państwu powiedzieć, o co chodzi. E, Powiedz, Mariuszu, o co chodzi z tym grafenem? Po pierwsze, co to jest ten grafen?
E, właśnie. <clears throat> Więc co to jest ten grafen? Więc e, jak Państwo wiedzą, prawdopodobnie, e, substancje mają różne odmiany, e, tak zwane alotropy. E, I grafen jest jedną z odmian alotropowych węgla, więc może powiedzmy, co to znaczy, tak? Więc e, węgiel, jak pewnie również wiadomo, jest jedną z najbardziej płodnych chemicznie substancji w ogóle we wszechświecie, tak?
No tak, no my jesteśmy przykładem płodności węgla, tak?
Właśnie, cała, cała chemia organiczna, tak, to jest, to jest chemia węgla, ze względu na to, że ma cztery elektrony walencyjne, które siedzą sobie na czterech, na czterech orbitalach typu S i trzy orbitale typu P.
Jako życie na Ziemi. Mhm.
I <clears throat> jak chemicy mogliby powiedzieć, te, te, te orbitale e, ulegają różnej hybrydyzacji, albo to jest hybrydyzacja typu S P trzy i wtedy on ma, e, węgiel ma taką, taką symetrię jak, jak, jak czworościan. Mamy atom jeden w środku, atom węgla i cztery wiązania, które odchodzą tak jak narożniki czworościanu.
Mhm.
<clears throat> I wtedy węgiel tworzy nam diament. Państwo pewnie słyszeli o diamencie, to jest właśnie jak mamy węgiel ma, ma taką, taką strukturę właśnie. Tworzy kryształ, który jest no, kubiczny, tak? Ma kształt sześcianu z sześcianu takiego centrowanego na, na ścianach, tak? To jest diament, który jak wiadomo ma bardzo dużą wytrzymałość, jest, jest, jest odporny na ścieranie, używamy go do różnych rodzajów kowadeł diamentowych, do, do, do różnych substancji ściernych, tak? Bardzo dużą twardość ma i tak dalej. Ale to oczywiście nie jest jedyny, jedyna odmiana węgla. Najprawdopodobniej jedną z taką najbardziej powszechnych Powszechnie spotykanych odmian węgla jest, jest węgiel taki amorficzny zupełnie, czyli jak, jak jest na przykład w sadzy, czy taki węgiel, e, węgiel kopalny, tak, który się pali po prostu w piecu.
Mhm.
Diamentami oczywiście nikt nie pali w piecu, a to jest ten sam pierwiastek, nie? Tylko inaczej jest y, zaaranżowany, tak?
A jak one się palą? Tak spytam przez ciekawość, czy diament by się spalił, jakby go wrzucić do ognia?
E, e, nie tak dobrze jak, jak, jak zwykły węgiel, ale jest palny, można go spalić, tak.
A, czyli muszą Państwo uważać, jak się Państwo mają diamenty.
Tak, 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 diamentami to no, trochę szkoda palić jednak w piecu. E, tak, więc no, to, amorficzny to taki bezpostaciowy, on nie ma, nie ma, nie ma żadnego uporządkowania. To jest taki, taki zwykły węgiel, no, dlatego nim palimy w, w piecu, bo jest taki, no, no nie ma większej wartości, tak? E, kolejną właśnie odmianą to jest, to jest właśnie grafen, powiedzmy, czy właściwie można powiedzieć jeszcze, jeszcze może zacznijmy od grafitu, tak? Grafit też bardzo powszechnie znana.
Tak, substancja znana z ołówków.
Tak, ołówek właśnie, więc też bardzo często spotykana, więc jak, jak te orbitale inaczej się schybrydyzują, mamy hybrydyzację S P dwa, czyli łączą się ze sobą te orbitale jeden typu S i dwa typu, typu P. Tak, to wtedy on ma, ta, ma taką symetrię trójkątną po prostu. Mamy atom, który ma, ma trzech sąsiadów w płaszczyźnie, no i jeden taki wystający jeszcze ten, ten, ten reszta to jest ten kolejny orbital typu P. I teraz w przypadku grafitu i grafenu te, te, te orbitale, które mają tą, tą trójkątną symetrię, one się łączą w taką, w taką strukturę plastra miodu, czyli mamy takie sześciokąty, prawda?
Mhm.
I ten wystający <laughs> w górę i w dół orbital typu P, on ulega delokalizacji, to, to oznacza to, co to słowo właściwie mówi, <laughs> tak? Czyli po prostu on się uwspólnia na, na całą płaszczyznę i dlatego grafit i grafen są bardzo dobrymi przewodni- przewodnikami, bo te elektrony po prostu na, na tych, na tych orbitalach P mogą sobie praktycznie swobodnie skakać pomiędzy, pomiędzy atomami, dając mu taką o, metaliczną albo, albo, albo półprzewodnikową strukturę, to też zależy.
Czyli czekaj, czyli jakby ten wkład do ołówka wziąć i puścić przez niego prąd, to on by nie był opornikiem, tylko by ten prąd przeprowadził?
Tak, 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 grafit jest bardzo dobrym przewodnikiem, tak, tak, tak.
Mhm. No, to niedobrze, czyli nie należy rysować ołówkiem po urządzeniach yy, elektrycznych.
No, lepiej nie. Zresztą jak...
Na przykład zaznaczając na jakimś tam generatorze mocy, uwaga dwa tysiące voltów, że właśnie uwaga dwa tysiące voltów, nie należy pisać nic takiego.
No, nie, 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 nie. Grafit jest, jest bardzo dobrym przewodnikiem, chociaż tak naprawdę on jest, e, to jest może mało znany fakt, że on e, Bo właściwie może powinienem powiedzieć, że mamy te płaszczyzny, to, to jest właśnie taka pojedyncza płaszczyzna, to jest grafen.
Mhm.
A jak się je poskłada jedną na drugą, to, to, to jest grafit. On ma właśnie taką, taką strukturę tych płaszczyzn.
Mhm.
Dlatego on bardzo dobrze przewodzi prąd w, w, tych, w tych płaszczyznach, ale, ale nie jest zbyt dobrym przewodnikiem w poprzek. Dlatego ma, ma taką, jak to się mówi, anizotropową właściwość.
Mhm.
Także w jednym kierunku przewodzi dobrze, w innym nie do końca. E, tak, więc, więc to jest, to jest grafit.
Mhm.
Jak weźmiemy, właśnie to jest, w ten sposób on został po raz pierwszy otrzymany, że e, po prostu to jest, to jest bardzo proste, wręcz banalnie proste, jak się, jak się otrzymuje grafit. Każdy może to zrobić. E, grafen, grafen, przepraszam. Więc no, każdy ma dostęp do grafitu, no bo <laughs> jest w ołówkach, tak?
Mhm.
Więc wystarczy wziąć i to jest de facto metoda, którą wykorzystali Andrzej Geim i Konstantin Nowosielow w dwa tysiące trzecim i dwa tysiące czwartym roku. Oni w dwa tysiące trzecim przeprowadzili te badania, w dwa tysiące czwartym one zostały opublikowane. Więc wystarczy wziąć taśmę klejącą, przyłożyć do, grafi- do, do grafitu, oderwać i okazuje się, że na, na, na tej taśmie mamy kilka warstw grafenu od razu, więc no, to trzeba kilka razy powtórzyć, tak, tak średnio sześć razy i dostajemy jedną atomową warstwę grafenu, czy, czy grafitu, jedną, jednowymiarową warstwę, jedno, jednoatomową warstwę grafitu, czyli grafen, tak.
Mhm. No prawie jednowymiarową, nie? Bo atomy są tak malutkie, że jeśli w ogóle widzimy, że jest jakaś warstwa, no to w tym momencie dla nas to jest praktycznie jednowymiarowa, prawda?
Y mm, tak.
Coś tak cienkiego jak, jak jeden atom.
Y, tak, tak, tak. No więc później trzeba oczywiście tą, tą taśmę klejącą rozpuścić i...
Ale ta warstwa jest widoczna gołym okiem, taka pojedyncza warstwa, ona w ogóle ma dla nas kolor?
Yy, to znaczy właśnie to, to jest jedna z tych rzeczy, które yy, Geim i Nowosielow trochę im się poszczęściło, bo oni, oni to zrobili dobrze, bo ludzie próbowali to robić, ale, ale im się nie udało, więc właśnie żeby zobaczyć, że, że, że w ogóle nam się to udało, że o, mamy jedną, jednowymiarową warstwę, warstwę, znaczy jednoatomową warstwę grafitu, tak, czyli, czyli ten grafen, bo oni to umieścili na podłożu em, z krzemu i jeszcze to trzeba odpowiednim światłem e, za, zaświecić, żeby zobaczyć, że faktycznie nam się to udało.
Mhm. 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 Ta warstwa jest. Czyli to nie jest tak, że ktoś sobie przy-, przykłada jakąś taśmę klejącą, odrywa, ta taśma jest czarna i ma grafen.
Tak. No nie, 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 bo grafen ma bardzo, bardzo słabą Przepuszczalność światła tak naprawdę. On, on, on przepuszcza tylko dwa procent światła. Dokładnie tam jest dwa przecinek trzy procent, czy jakoś tak.
Mhm.
Dokładnie to jest, to jest pi razy alfa, że pi to jest oczywiście, jak wszyscy wiedzą, Rudolfina, tak, pi trzy czternaście, jeden pięć dziewięć dwa i tak dalej, a alfa to jest stała struktury subtelnej. To jest, to jest po prostu kombinacja stałych przyrody, która jest, no, jest bezwymiarowa, to jest w dobrym przybliżeniu jeden przez sto trzydzieści siedem, tak.
Mhm.
Więc to, to jest też bardzo ciekawa własność grafenu, więc sugeruje się, że można by go wykorzystać w metrologii, dzięki temu, że jak, jak to pomierzymy, to możemy dostać stałą strukturę subtelnej, tak?
Mhm.
To jest przydatna właśnie w, w metrologii na przykład. <clears throat>
No więc dobrze, tym rosyjskim naukowcom się udało oderwać tą warstwę grafenu.
Mhm.
A zanim jeszcze Cię spytam o zastosowania grafenu, to chciałbym, żebyśmy poruszyli ten wątek polski, nie? No bo dużo się mówi, że nasi naukowcy i nasi technolodzy odnieśli jakiś ogromny sukces. I o co w tym sukcesie chodzi? Tak naj, najkrócej mówiąc.
Mhm. E, tak, więc tak, tak jak wspomniałem, no, bardzo łatwo jest ten grafen otrzymać i każdy to potrafi zrobić, dlatego, no, dlatego mamy sporo prac naukowych, no bo to jest tak łatwo zrobić, to jest wręcz trywialne, tak? Natomiast no, w ten sposób no, to nie jest zbyt dobry pomysł, żeby, żeby tworzyć to na, na skalę przemysłową, no bo jak się to zrobi, no to, no to dostaje się te, te płatki grafenowe są raczej takie malutkie, to jest, no, słaba jest powtarzalność, tak żeby dostać jakiś taki większy kawałek czy coś takiego. No więc to jest, to jest niepraktyczne, więc no jest masa różnych takich metod, żeby, żeby to robić na, na skalę przemysłową i robić takie, takie większe płatki te, tego, tego grafenu. No ale wada tego wszystkiego jest taka, że no w przypadku tego, tego odrywania od grafitu, pod, pod warunkiem, że grafit jest dobrej jakości, to mamy bardzo dobry, do, automatycznie <laughs> bardzo dobrą jakość tego, tego grafenu. No inne metody otrzymywania nie są takie dobre. Dostaje się dużą ilość defektów, dyslokacji i tak dalej. A Polacy, no im się udało dostać, no zastosować taką, taką metodę, czy opracować taką metodę, dzięki której to może być zrobione właśnie na skalę przemysłową i, i otrzymywać jednocześnie dobry, dobrą jakość tego, tego grafenu. Oni to robią w taki sposób, że Zdaje się, że na, na, na podłożu mają podłoże krzemowe i, i to jest taka metoda typu, e, to się po angielsku mówi chemical vapor deposition, czyli depozycja z fazy chemiczna, ale z fazy gazowej, to jest w bardzo wysokiej próżni i to się no, otrzymuje właśnie takie, takie pojedyncze warstwy. To nie tylko w przypadku, to nie tylko do grafenu się też się używa, ale w ogóle do, do półprzewodników, więc to jest już, to jest metoda, która <laughs> jest, jest już powszechna, bo
Czyli można ją uprzemysłowić i pod wpływem wdrożenia ona może stawać się coraz bardziej tania, tak? I upowszechnić grafen jako materiał przemysłowy.
tak, tak, tak.
No właśnie, no to jest duży sukces. Tu oczywiście trwają spory, ale to już na to pytanie my raczej nie odpowiemy, na ile Polacy, nasze państwo, na ile zdoła jakby zatrzymać tą technologię jako jakąś naszą technologię, a na ile po prostu no, ta technologia zostanie kupiona na przykład przez Sony, czy, czy I B M, czy, czy inny koncern. No bo sami naukowcy nie są biznesmenami automatycznie i to jeszcze wielkimi biznesmenami, którzy mają ogromny kapitał, także to będziemy śledzić. Natomiast no, no z tego, co mówisz, to grafen jako dobry przewodnik yy, i bardzo cienki, no na pewno prawdopodobnie może doprowadzić do dalszej miniaturyzacji różnych procesorów, różnych układów scalonych, tak? Czy to jest dobry trop, czy raczej nie?
Znaczy, czy miniaturyzacji? No, przede wszystkim jedną z takich pierwszych rzeczy, którą zrobili właśnie Geim i, i Nowosielow, to ta, takie oczywiste, no to zróbmy z tego tranzystor. I, e, i okazuje się, że no jesteśmy w stanie co najmniej rząd wielkości zwiększyć, zwiększyć częstotliwość taktowania procesora. Więc teraz mamy na przykład no taki, taki limit, taki standard to jest gdzieś cztery gigaherce, tak?
Aha, czyli... Mhm.
Na, już zademonstrowane na, na grafenie można uzyskać szybkość przełączania rzędu stu gigaherców, więc to jest, to jest sporo, a być może nawet teoretycznie dałoby się dojść do jednego teraherca, więc no, pod tym względem to jest, to jest, no to jest, to, to jest, to jest już dużo.
O rany. To, to jest duża rewolucja.
A to nie jest jedyne, to nie jest jedyne zastosowanie grafenu, bo on ma po prostu całą masę, to, bo to jest materiał, który jest e, no, praktycznie najlepszym przewodnikiem, jaki znamy, ma bardzo dobrą przewodność e, temperaturową, jest bardzo wytrzymały, e, praktycznie nie przepuszcza niczego, jest, e, no, więc można go zastosować na przykład, no, jest jedno z ta, ta, takich, e, takich pomysłów, żeby zrobić z niego pojemniki na, na, na wodór, bo on tego wodoru nie, nie, nie przepuści, więc do, do różnych ogniw paliwowych i, i tak dalej, więc no, do, do odsalania wody to jest po prostu masę, masę chemicznych detektorów, On jest też neutralny dla, dla człowieka, jest biokompatybilny, więc różnego rodzaju, nawet dostarczanie leków do, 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 do różnych komórek gdzieś tam. To jest po prostu masę różnych <laughs> zastosowań, tak.
Ale też na przykład skafandry kosmiczne, prawda? Żeby były lepsze, lżejsze. To też pewnie jakieś warstwy grafenu można wykorzystać w skafandrze.
No, no w ogóle kompozyty, bo on jest, jak mówiłem, jest bardzo wytrzymały, jest, jest bardzo wytrzymałym materiałem, więc, więc można by z niego zrobić kompozyty.
Mhm.
Jest taki, taki ciekawy, e, <laughs> ciekawy obrazek, który się, często się ludzie na niego powołują, że jakby wziąć tako, tako, taki jeden, um, taką jedną, jeden taki płatek grafenu, powiedzmy metr na metr, taki jeden metr kwadratowy i zrobić z niego hamak, to można by na, na, na nim, on jest wystarczająco wytrzymały, żeby, żeby, żeby kota na nim umieścić, tak?
Mm.
Więc praktycznie nie widzimy, jest niewidoczny gołym okiem, a jest w stanie utrzymać ciężar kota, tak? Taki cztery kilogramy, nie?
Niesamowite.
Więc no,
Czyli kilka warstw, które też prawdopodobnie by były niewidoczne, mogłyby człowieka utrzymać.
tak, no i jednocześnie taki hamak miałby masę tyle co jeden włos takiego kota, więc po prostu jeśli chodzi o, o stosunek wytrzymałości na, na, na jednostkę masy, to jest najbardziej wytrzymały, jest no jeden z najbardziej wytrzymałych. Być może jeszcze nanorurki węglowe mają porównywalną, ale nanorurki węglowe to jest właściwie zawinięty grafen. To jest więc...
Mhm. I pewnie są droższe w produkcji w tym momencie, prawda?
Eee...
Czy trudniejsze?
Znaczy ciężej jest sobie z, z nich zrobić coś użytecznego, bo my jesteśmy w stanie zrobić po prostu e, no, taką, <laughs> nie wiem, to jest e, rodzaj sadzy, gdzie po prostu na, nawet nie mamy kontroli nad długością tych nanorurek i, i tak dalej. One są wciąż jest, są, są użyteczne do jakichś materiałów kompozytowych. De facto to jest ciekawa historia, że one zostały zastosowane zanim w ogóle ludzie wiedzieli, co to jest, bo odkryto w dwa tysiące szóstym chyba roku, że w specjalnej stali, która była używana w, w średniowieczu, to jest jakaś stal damaszkowa czy coś takiego, miała bardzo dobrą wytrzymałość na, na no po prostu wytrzymałość jako stal. I okazuje się, że jak się...
No, stal damasceńska z Damaszku, to był główny ośrodek hartowania tej stali w taki unikatowy sposób, tak?
O właśnie, tak, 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 tak. Tak. I okazuje się, że dopiero w dwa tysiące szóstym roku, kiedy ludzie, no bo już wtedy były mikroskopy odpowiednie, żeby to zobaczyć, ludzie zobaczyli właściwie dlaczego ta stal ma taką dobrą wytrzymałość.
Czyli
Okazuje się, że nanorurki węglowe tam są.
Po prostu, no, emergentnie, na pewno ludzie nie wiedzieli, co to jest, po prostu tak im wyszło, nie? Bo, bo, no, bo nanorurki to jest to...
Czyli konkretne jakby złoża specyficzne, które uformowały się w specyficzny sposób, plus specyficzna, przypadkowo odkryta metoda hartowania tej skali, stali, nie?
No tak, tak, no niewątpliwie to był przypadek wyłącznie.
Sprawiła, że no tak, no wszędzie robiono miecze w wielu miejscach i akurat tam przypadkiem udało się zrobić coś wyjątkowego, tak? Przynajmniej w tym na, naszej części świata, nie? Bo jeszcze Japończycy mieli całkiem dobre miecze, ale może one nie były na, nanorurkowe. No, z tego co mówisz, to również w grafenie no, bardzo miłe jest to, że to jest oparte na węglu, to jest czysty węgiel, prawda, grafen.
Mhm.
A zatem no, surowiec jeden z najbardziej powszechnych, czyli jakby w podzespołach go używać, no to jest dużo tańszy surowiec, jeśli już będzie ta produkcja seryjna, to wtedy będzie tańsza, no niż miedź czy złoto, prawda, które...
Tak, znaczy miedź i złoto to, to jest pikuś. Tak naprawdę nadzieja jest taka, że on mógłby, yy, mógłby zostać zastosowany w takich sytuacjach, gdzie zwykle używamy takiego materiału jak ind na przykład, a to jest jeden z najrzadziej, z najrzadszych pierwiastków. On jest, on jest bardzo nam potrzebny, jak, jak, jak mamy na przykład, no ludzie mają w większości teraz telefony z ekranami dotykowymi, tam siedzi właśnie ind. E, gdyby...
Oczywiście malutka warstewka jakaś, tak, bo jest drogi, ale jest.
Tak, tak, tak. No i w ogóle w, w przemyśle, jeśli chodzi o, o, o półprzewodniki, to arsenek indu też się stosuje.
Czyli ind jest jeszcze rzadszy od złota, o czym ludzie nie wiedzą, tak?
Tak, tak. To jest jeden z najrzadziej w ogóle, to jest chyba, e, jakby tak ułożyć pod względem rzadkości, to jest chyba na czternastym miejscu od końca, czy jakoś tak, więc no jest bardzo rzadki, e, bardzo rzadkim elementem, więc no, gdyby go, gdyby go mm, no, zamiast niego zastosować węgiel, który jest jedną z najbardziej powszechnych e, substancji, no to podejrzewam, że można by uciąć koszty poważnie.
No tak, no większość pierwiastków w kosmosie powstała, znaczy w wyniku na przykład eksplozji supernowych, tak? Złoto, ind i to takiej bardzo rozległej, gdzie to były malutkie ilości tego pierwiastku, natomiast węgiel uformował się w prostszy sposób, tak?
Mhm.
Tak samo jak tlen, no i oczywiście hel i wodór, tak?
No tak, tak, tak. No żeby otrzymać ind, to trzeba supernową, tak?
Czyli to są jedne...
A, żeby, a, a, a węgiel, wszystkie pierwiastki do żelaza to jest, to jest zwykła ewolucja gwiazd.
Tak? Właśnie, nie? Także węgla jest bardzo dużo.
Natomiast no, no ciekawy jest właśnie ten wątek Geima i Nowosielowa, bo to jest też, jest też ciekawe, że oni dostali Nobla właściwie w dwa tysiące dziesiątym roku, więc cztery lata temu.
Mhm.
A Odkryli to w dwa tysiące czwartym, więc sześć lat im zabrało dostanie Nobla za to, więc no bardzo, bardzo krótko jak na dzisiejsze standardy. Andrzej Geim jest bardzo ciekawą postacią, bo to jest człowiek, który zanim dostał Nagrodę Nobla, dostał Nagrodę Ig Nobla w dwa tysiącym roku. Chyba jedyna, jedyna, tak, to jest, to jest jedyna osoba, która dostała jednocześnie i Nobla, i Ig Nobla.
Czyli antynobla. <laughs> No to rzeczywiście niesamowite.
I e, tak, i wydaje mi się, że to, to jest, jeśli chodzi o tą nagrodę Ig Nobla, to jest jedna z takich najbardziej y, znanych, bo ludzie pewnie kojarzą y, ten eksperyment y, z lewitującą żabą. To jest, to jest właśnie Andrzej Geim. E, <laughs> zastosował właśnie bardzo silne pole magnetyczne, żeby, no, żeby zbadać, jak się zachowuje lewitująca żaba. Nie? To dostał razem z, de facto z Michaelem Berrym, to jest też znanym fizykiem od, od, od fazy Berry'ego, on jest też taki no, znany człowiek. No, a dziesięć lat później dostał Nagrodę Nobla już, więc to jest, to jest niesamowity człowiek. On też jest znany z tego, że napisał artykuł wspólnie ze swoim chomikiem i mu go opublikowali w Fizyka B, zdaje się, więc <laughs> no, żartowniś jakich mało, naprawdę niesamowity człowiek.
Ale jak nauczył chomika pisać? On chodził przypadkowo po czymś, czy...
Znaczy, <laughs> nie no, po prostu jest jako jego, jego współautor, nie?
Aha, rozumiem. Czyli po prostu no, nie, nie zmuszał chomika do pisania, bo wiem, że zdolności manualne chomików są słabsze niż kotów, bo kot to od biedy już może coś tam napisać sensownego, ale chomik ma za, za małe łapki.
No, tak, tak.
<laughs> także, także się o to pytałem. E, Mariuszu, na sam koniec Ciebie zapytam, jak, jak myślisz, jak szybko technologia grafenowa wejdzie do użytku? Kiedy, kiedy, jak myślisz, będziemy mieć pierwsze na przykład procesory z grafenem albo ekrany dotykowe? Ja wiem, że to jest zgadywanie, ale może masz jakiś pomysł, jak obserwujesz wchodzenie innych technologii do użycia?
Mhm. Mhm. No ciężko powiedzieć. Z tego co wiem, już jakieś tam demonstratory technologii są. Tak jak mówiłem, no procesor to jest właściwie <laughs> procesor na, na grafenie powstał w momencie jego odkrycia praktycznie w tym samym czasie. Um, no ale ciężko powiedzieć, no biorąc pod uwagę, że to jest bardzo, jak dla mnie to jest bardzo, bardzo niedawno temu się wydarzyło, to jest raptem dziesięć lat. E, może być, no, może być trochę problem właśnie z, z zastosowaniem tej technologii, bo trzeba się przestawić na, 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 na inny pierwiastek.
Mhm.
Ludzie przywykli jednak do tego krzemu, ten węgiel to jest taki brudny, więc
No tak, są całe te linie produkcyjne, podproducenci, no koncernom będzie ciężko się przestawić.
Tak, tak, więc
Ale ten, który się śmiało odważy, no to może zyskać bardzo duże odbicie się od reszty, prawda? Ten, który pierwszy wprowadzi takie technologie.
tak, tak, no więc no, potrzebna jest taka, taka innowacja, który, która jakby zburzy zastany porządek rzeczy, bo zwykle, zwykle od, od tego się zaczyna i, i po prostu już następuje pewna, pewien rodzaj dyfuzji i, i już e, no po prostu innym ludziom się nie opłaca e, skorzystać z tej starej technologii, kiedy jest już ta nowa, lepsza, poprawiona.
Mhm. No tak, tak, no dodam na koniec, że technologie czasem bardzo wolno wchodzą.
No.
Na przykład ekran dotykowy był znany już chyba w latach pięćdziesiątych, prawda? A no, pojawił się w sumie kilka lat temu na, na szerszą skalę.
Mhm.
No, wcześniej już były jakieś, ale dopiero teraz można powiedzieć, że wszedł jakby do powszechnego użytku. D V D było prawie równoległe z C D, prawda? A, a weszło wiele lat po C D, prawda?
Mhm.
No bo nie, nie opłacałoby mi się tego naraz zrobić i kiedy powstawało D V D, już były prace nad Blu-rayem, czy te, tego typu rozdzielczościami, więc kiedy wchodziło, więc, no więc wiadomo, że to wszystko jest przesunięte w czasie, to też rządzą tym prawa rynku.
Mhm. Tak. Mhm.
No ale mam nadzieję, że Państwo się czegoś od nas dowiedzieli i myślę, że trzymają Państwo teraz kciuki za to, żeby jednak różnym koncernom, nie wiem, Intel, Intelowi na przykład się opłacało jak najszybciej ambitnie zawalczyć o to, żeby powstały pierwsze grafenowe procesory i tak dalej, no bo, no bo fajnie by było mieć o, o rząd wielkości szybsze komputery, komórki, e, aparaturę medyczną i wszystko. E, także dziękuję Ci bardzo, Mariuszu, za to, że przedstawiłeś naszym widzom e, to zagadnienie.
Proszę bardzo.